Witajcie moi drodzy w haulu zakupowym z Lusha. Chciałam Wam pokazać tych parę perełek, dosłownie wybrałam 7 sztuk, jednak to można podzielić na połowę, tak jak widzicie, to są wszystko bomby do kąpieli. Są takie piękne, że po prostu no ciężko było ich nie wziąć i ciężko było w ogóle powstrzymać się przed wzięciem kolejnych sztuk, więc my będziemy powoli testować te, które mamy teraz. Specjalnie wzięłam takie białe kartki, bo tu się troszeczkę z nich sypie właśnie. Te kule się troszeczkę sypią, bo one są z takiego tworzywa wytworzone, z tworzywa wytworzone, ale z takiego czegoś wytworzone, że to się po prostu sypie i ma się pełne, o widzicie, ręce, nie wiem co to jest, talk czy co to jest. W każdym razie wzięliśmy, chciałam powiedzieć, takie coś na pół dla nas, dla Mirosława jedną część, dla mnie drugą część, bo to jest dosyć duże i po prostu chodzi o to, że po prostu na połowę jakby się pokruszyło, ukruszyło to, czy przekroiło. Nie wiem, jak ona się nawet nazywała, ale powiedzmy, że ona jest największa, to będzie najdroższa. 5,95 mam tutaj taką cenę, więc powiedzmy TBH, no to chyba to jest ta, nie wiem, nie mam pojęcia. Później dwa, tutaj jest Tasty Tosty, czyli to jest to, 3,95 jedna. Wzięłam dwie, to jest z takimi, widzicie tutaj, płatkami róż, z różami ogólnie, wtopionymi w kulę, w bombę. I tutaj jest takie trochę więcej i więcej różyczki, a tu są bardziej płatki. Pięknie to wygląda. Nie mogłam po prostu obok tego przejść obojętnie, a jak to pachnie! To jest po prostu coś nie do opisania. W ogóle jak się do Lusha wejdzie, do sklepu, bo umówmy się, ja w Lushu byłam kilkanaście razy do tej pory, jak jestem w Anglii, ale dla siebie nic za bardzo nie kupowałam, bardziej kupowałam dla mojej mamy, wiecie, różnego rodzaju szampony do włosów, czy mydełka, czy mydła, szampony po prostu w kostce. W Lushu jej kupowałam. Była bardzo zadowolona z tych mydełek, ponieważ moi rodzice nie mają wanny, więc dlatego bomb im nie kupowałam. A ja wcześniej, jak mieszkałam na pokoju, To wiecie, tak jakoś nie było to mi potrzebne, żeby brać jakieś długie kąpiele. Pierwszy raz dla siebie kupiłam coś z Lusha. Zawsze kupowałam dla kogoś i nie wiem tak naprawdę, jak te kule się zachowują. Co nieco widziałam tylko u Sylwii S, ale to jest takie, wiecie, jak ona na Instagramie pokazywała coś albo coś takiego. Dobra, jedziemy dalej, bo tu już zaraz będziecie na mnie krzyczeć, że jak zwykle się rozpowiedziałam o wszystkim, o czym nie powinnam. Tu widzicie brokat na piczce. To jest piczka. O, i tu ma jeszcze literki Lush. Ona jest taka w brokacie. Wzięłam ją dla siebie tak naprawdę. W dużej mierze, <laughs> nie, no nie ukrywajmy tego, że w dużej mierze wzięłam ją dla siebie, bo ona mi się po prostu podobała. I zobaczcie, jak ona słodko wygląda. Bardzo pięknie wygląda. I ta Peachy jest w cenie 4,95. Tutaj miałam dwie Peachy za 4,95. Ogólnie mam jedną, ale oni mi jakąś bombę, bo pan był bardzo rozgadany, pan mi jakąś bombę policzył w cenie tej piczki i dlatego po prostu po tej samej cenie. I tu mam dwie pici, a mam jedną, ale możliwe, powiedzmy sobie, że to ta, tylko nie wiem, czy ta będzie Sakura, dobra, powiedzmy, że ta będzie też podpięta pod tą Peachy. Ona jest również piękna, ona tutaj ma też jakieś płatki. To są chyba płatki róży tu w środku. Chyba tak. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, także dlatego wzięłam też tą. Pięknie również pachnie ta. No pięknie, po prostu, ale ja jak na złość nie mogę ocenić, czym ona pachnie. Dobra, kolejną rzeczą to jest chyba to Sakura 21 tu mam, a nie, 2000 chyba 21, 2001 rok. Bo oni to mają te swoje, wiecie, edycje i tak dalej, więc oni to chyba tak podpisują. Tak mi się wydaje, że to jest Sakura. Nie ma tu nigdzie nazw, a ja sobie kładłam do takich o torebuniek, które tam były zresztą dorzucone do tego, żeby sobie ludzie po prostu samodzielnie pakowali. I chyba tak, chyba to jest Sakura. Ona też pięknie pachnie. Ona pachnie bardzo intensywnie.
No, tak trochę intensywnie i tak nieokreślono bardziej, nieokreślenie. Tutaj jest sól. Tu jest sól, jakby wtopiona w środek. I zobaczymy, na pewno będę pokazywała na Instagramie, jak one się zachowują, albo będę coś opowiadała, bo po prostu one są przepiękne. No zobaczcie na to, to jest po prostu cudowne. A jak widzieliście mój filmik z Manchesteru, który Wam pokazuję, tam weszliśmy do Lusha w Arndale. No to powiem Wam, że sami w komentarzach zwróciliście uwagę na te chmurki, które myśleliście, że to są jakieś chmurki, a to były po prostu bomby do kąpieli. Nie wzięłam ich, nie wiem dlaczego ich nie wzięłam. Chyba zapachy może mi jakoś nie odpowiadały, bo ja zawsze wąchałam przed wzięciem. Ale następnym razem na pewno wezmę, na pewno będziemy testować z Lusha. Jesteśmy bardzo ciekawi Lusha. A to jest napisane Intergalactic, też 21, czyli 2021 i 4,95 kosztuje. Nie są to najtańsze bomby, bo powiem Wam, że niecałe 5 funtów dać za jedną bombę, ale ona pięknie pachnie. Dlatego ja myślę, ona trochę miętą mi tutaj zalatuje. Ona mi zalatuje miętą. Dlatego wzięłam jedną, ale orzeźwiająca. No, ale super. Super orzeźwiająca, super miętą tak pachnie. Może dlatego wzięłam jedną, bo ja nie ukrywam, że ja mięty nie za bardzo lubię. Tak jakby nie lubię w smaku, ale w zapachu owszem. W zapachu bardzo lubię miętę, bardzo lubię szałwię. Kule oscylowały w granicach 3,95, 4 funty 95 pensów, więc około 5 funtów. Dla jednych dużo, dla drugich mało. Dla mnie tak sobie, powiem Wam, że nie jest to jakiś tam wielki wydatek, ale z drugiej strony, wiecie, jak to ma iść z każdorazową kąpielą, jedna kula, jedno 5 funtów, no to jednak trochę, wiecie, warto sobie też troszeczkę urozmaicać. Dlatego ja wzięłam sobie tyle, cały rachunek mi opiewał na kwotę 32,70, ale to dlatego, że wzięłam, <clears throat> przepraszam, wzięłam również tą torbę. I dlatego o 5 pensów mi wzrósł rachunek, ale to nieważne. Ważne jest to, że mamy zapasu, będziemy sobie to używać i będziemy sobie urozmaicać, bo my bardzo lubimy sobie coś takiego ładnie pachnącego jeszcze.
Bo wiecie, my bardzo lubiliśmy te kule z The Body Shop, ale teraz tych kuli nie ma, są te pastylki. Te pastylki są fajne, one barwią wodę, ale jest kolor w tej wodzie, ale nie ma za to piany. Ja bardzo nie ukrywam, tutaj liczę na to, że będzie choć odrobina piany z tych kul się wytwarzała, bardzo na to liczę. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten haul. Mam nadzieję, że będzie Wam się on podobał. Jeszcze Wam pokażę jedne rzeczy, ale najpierw muszę to posprzątać, bo będę z tego samego miejsca nagrywała, ale jeszcze chcę Wam pokazać, jakie akcesoria dzisiaj mi przyszły również do paznokci. W związku z tym, że mam cały osprzęt do robienia paznokci, do malowania paznokci hybrydą, a miałam tylko jeden taki porządny lakier z Semilaca, który wykorzystywałam. To był czerwony i głównie go wykorzystywałam na święta, ostatni raz na święta Bożego Narodzenia nim robiłam paznokcie, malowałam. To dokupiłam sobie teraz troszkę więcej lakierów, bo miałam więcej lakierów, ale one były takie, wiecie, najtańsze, z jakiejś firmy w ogóle no name, które bardzo szybko odpryskiwały, bardzo szybko się ścierały i w ogóle były do chrzanu. Więc stwierdziłam, że jak nie teraz, to nigdy. Była promocja na lakiery z Semilaca. Zaraz Wam pokażę, jakie lakiery kupiłam. I dajcie mi znać w komentarzu, jaki Wam się najbardziej podoba i jakiego mam pierwszego użyć, bo zaraz będę malowała paznokcie, a Wy mi przynajmniej pomożecie troszeczkę w podjęciu tej decyzji, na jaki kolor sobie pomalować paznokcie z tych tutaj, które są. Dobra, więc zaczynamy. Zaczynamy od removera. To jest remover, zmywacz do lakieru hybrydowego. Zobaczcie, w ogóle <laughs> ja wzięłam i zamówiłam litrowe. Ja nie wiedziałam, że to będzie w takich pranie, przepraszam Was, nie patrzcie tu. I nie wiedziałam, że to będzie takie wielkie po prostu. No ale kupiłam wielkie, dlatego że litrowa pojemność, bo wiecie, czasami ten litr jest po prostu wszerz i buteleczka jest po prostu niższa. A to jest cienkie i wysokie. No ale było bardzo dobrze zabezpieczone, nie mam do czego się przyczepić, tylko jedynie do dostawy, znaczy do dostawy, no nie do dostawy, bo mi akurat sąsiedzi odebrali, ale do tego, że ta firma po prostu dostarcza swoje przesyłki Hermesem. Dobra, tu jest zmywacz do lakieru hybrydowego, tak zwany remover z Semilaca i tutaj jest cleaner. Nie wiem, jak ja sobie to będę lała na paznokcie, to jest naprawdę duże.
Chyba że jeszcze jak mi się skończą te... Upsik. Chyba że jak mi się skończą te, które mam teraz, te mniejsze pojemności, tam chyba 100 ml czy tam 120 ml, to sobie po prostu wezmę i użyję sobie tych mniejszych buteleczek, a z tych po prostu będę przelewała do tamtych i jakoś to będzie szło może. Zobaczymy. W każdym razie tak. Tutaj są jeszcze te pędzelki do różnej formy lakierów, do malowania lakierami tak naprawdę na paznokciach. Widzicie, różne tu są. One były kupione na eBayu, one są po prostu zwykłej firmy jakiejś no name, one mi się podobały, były niedrogie i ja sobie je kupiłam. Bo tutaj ten na przykład pędzelek, ten, on jest do żelu też równie dobrze. Można nim rozprowadzać żel, tym chyba też. A te cieniutkie są po prostu do malowania różnych tam wzorków geometrycznych i tak dalej. Nie wiem, czy mi się to będzie przydatne. W każdym razie stwierdziłam, że to, wiecie, kosztuje na tyle mało pieniędzy, że ja sobie to mogę po prostu mieć awaryjnie. I jeszcze tutaj już z tej strony kończąc, chciałam Wam pokazać, to jeszcze kupiłam takie płatki do paznokci, do przemywania właśnie i do zmywania lakieru hybrydowego, ponieważ trzeba nasączyć remowerem, żeby zmazać, jakby spiłować lakier. A tutaj mamy lakierki i bardzo proszę, dajcie mi znać, który numerek, którym sobie pierwszym pomalować paznokcie. Oczywiście, wiecie, te kolory aparat nie oddaje, ale może teraz, może bliżej, jak zrobię, to może jest bardziej. Tutaj mamy kolejno 189 Tuna Voyage. To jest taki róż, nie wiem jakby to powiedzieć, taki bardzo brudny róż, fiolet, coś w tym stylu, fiolet wpadający. Biscuit. Bardzo mi się ten kolor spodobał na fotografiach, które były dołączone do tego lakieru. A że te lakiery praktycznie kosztowały po 5 funtów, więc jak na ceny tutaj w Anglii lakierów Semilac bardzo niedrogo.
Więc stwierdziłam, że skorzystam z promocji i dlatego sobie je po prostu wybrałam. Violet Grey to jest taki fiolet razem 104. Fiolet pomieszany razem z takim szarym, trochę z niebieskim. Taki zimny kolor. Dla mnie może nie do końca, ale wiecie, ja to tam na paznokciach lubię mieć różnorodność. Go Out With Me to jest 362 i to jest taki żółty, złoty, piaskowy, taki właśnie fajny kolorek. Dalej Dance With Me to jest 367 i to jest bardzo, bardzo intensywny fiolet. Naprawdę on jest taki fiolet róż, ale on jest taki, nie wiem, czy mnie nie usuną filmu za to, co powiem, ale taki oczojebny. Naprawdę, to jest taki fajny róż, fajny, taki wpadający w fiolet. On na pewno będzie fajnie mi kontrastował na paznokciach. Więc tak. A tutaj ten to jest 364 i to jest Right With Me i to jest taki piaskowy. Ten jest bardziej taki piaskowy, taki nudziakowy, coś w tym stylu. On był podpisany jako nude. Nie wiem, ale w każdym razie troszeczkę na żywo są inne te kolory. Tutaj jeszcze taką skrobeczkę sobie dokupiłam również z Semilaca, stripper taki. On jest tutaj jeden, a nie dwa? Nie, jeden. Ale nim się ściąga właśnie hybrydę. Nim się tak, wiecie, po paznokciu robi, że ta hybryda po prostu schodzi. I po tym jak się oczywiście tym removerem nasączy. A tutaj w gratisie dostałam, moi drodzy, pomadkę z Semilaca za to, że wydałam ponad 60 funtów 2 godziny później. O, i jeszcze mi się wywraca. To jest niby tu napisane błyszczyk po polsku. A nie, lip gloss. Myślałam, bo lipstick było napisane. I on jest taki fajny, widzicie, candy. Może na tym białym. Taki fajny różowy kolor i on jest kremowy, ma być kremowe wykończenie, więc zobaczymy, jak to się będzie na ustach miało. Dla mnie kolor jest ok. Na początku się przeraziłam trochę, że jest taki.
Taki, wiecie, taka żarówa. Ale jak wyciągnęłam i zobaczyłam, to stwierdziłam, że bardzo dobrze, że jest taki. Jeszcze mnie czeka haul, bo jak byłam w Manchesterze, to jeszcze wzięłam parę rzeczy, ale to dosłownie pierdółek, że jedną rzecz mogę Wam tak naprawdę pokazać. Żel pod prysznic z Radoxa. Czekajcie. <clears throat> To Wam jeszcze pokażę. Taki żel pod prysznic z firmy Radox. Nigdy nie używałam właśnie niczego z tej firmy Radox. Co mi się tak trzęsie obraz? Firmy Radox nic nie używałam, więc będę miała możliwość u mnie żeli pod prysznic nigdy za wiele. Więc w Superdrugu jeszcze kupiłam właśnie ten żel pod prysznic, jeszcze kupiłam plasterki, bo obtarłam sobie nogę z tyłu, stopę, więc plastry takie, wiecie, żeby no w pracy, żeby móc chodzić, żeby mnie to nie obcierało. No i to by było na tyle, moi drodzy. Pamiętajcie o komentarzu w sprawie, jakim lakierem pomalować sobie paznokcie. Jeszcze przybliżę, żebyście wszystko widzieli. Dajcie numerek albo nazwę w komentarzu. No i co? I widzimy się w następnym filmie, moi drodzy. Buziaczki, trzymajcie się cieplutko. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję, że mnie oglądacie, dziękuję, że jesteście i do następnego razu. Buziaki, pa pa!